Siemanko, siemanko, witam Was z mojej nory w Anglii. Tak szybko wybierając się, pomyślałem, że jeśli nie mogę Wam dać filmów z pająkami, to może dałbym Wam filmy z pytaniami. Także słuchajcie, jeśli chcecie coś wiedzieć, albo coś wiedzieć, albo uwaga, coś wiedzieć, to możecie pisać tam pod komentarzami pytanka i jeśli tych pytań rzeczywiście byłoby więcej niż dwa, no to wtedy bardzo chętnie zrobię kolejny filmik, w którym te pytanka będę czytał i udzielał na nie odpowiedzi. W gwoli sprostowania mogą być randomowe pytania, ale również nie pogardzę pytankami z dziedziny terrorystycznej. Tak, więc słuchajcie, warto, zachęcam Was do tego. No i ten. W sumie tyle. To jest taka szybka wrzuta, prosto z telefonu na YouTube ląduje. I co? No i czekam na te pytanka całe. I jeszcze możecie mi napisać w tych komentarzach, czy chcielibyście jakiś stream na żywo ze mną może. Bo jeśli tak, no to bardzo chętnie takowy zrobię. No. Także to jest tyle. Tak myślę. To jest tyle. No, także trzymajcie się i pamiętajcie, komentarze, no i subskrypcje.